Punkt 16. Wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Ja mam tylko taką jedną małą prośbę, już rozmawialiśmy o tym, żeby wszystkie sesje były od godziny 13.
Nie będą wszystkie, droga Pani, na pewno nie będą. To już ja przychylam się do Pani prośby i organizuję te sesje właśnie te, które są możliwe.
Mhm.
Tak to zostawmy.
Mhm. No tak, tylko że mamy problem, tak? No bo my już sobie właśnie plan ułożyliśmy pod to, żeby być.
Proszę Panią, ja już wie Pani co, o czym myślę, że albo trzeba sobie wziąć, ja nie będę radził urlop wolny.
No ja wiem, zdaję sobie sprawę.
Ja rozumiem tylko, że Pani też musi być jak gdyby dostępna do pracy na sesji, choćby dlatego, że otrzymuje Pani dietę. Wszystko.
Ale można o tym myśleć.
Ja będę się Tak.
Dokładnie, dziękuję.
No, proszę bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby w tym punkcie zabrać głos? Pan Szarecki.
Jeśli można, chciałbym podziękować tutaj szanownemu zarządowi za to, że tak w piękny sposób wpisali się w ten wiadukt, który miałby być z miejscowości Sąpolna praktycznie w kierunku Koła, ponieważ jak pobudujemy tą obwodnicę, to naprawdę problem by był wjechać w ogóle do Koła, a wiadomo, że wszystkie zakłady na tej ulicy Toruńskiej są, <clears throat> także jak najbardziej to jest zasadne i cieszę się, że zarząd pozytywnie podszedł do tej sprawy. To naprawdę rozładuje chyba problem, który by wystąpił tu na tej drodze. Dziękuję bardzo.
Super. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, a więc wobec wyczerpania się porządku obrad zamykam posiedzenie sesji. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie.